No nie wierzę w tą grę, no kurwa.
Ale powiem ci, Punksor, że jeśli chodzi o face, ilość facepalmów, jakie zaliczyłem w tym roku przez jednego zawodnika, to powiem ci, że jesteś rekordzistą.
Pomóż!
Czekaj pan. Dobrze!
Jestem królem w tą grę!
Sprzedawać skiny. Moim zdaniem, słuchajcie, to, to nie, nie, nie ma co sprzedawać skinów. A ciekawe jak z rynkiem, czy te ceny spadają teraz mocno, czy nie. Ale ja nie wierzę w to, żeby mieli, słuchajcie, wyrzucić skiny. Wydaje mi się, że, że z Counter-Strike'iem dwa to będzie trochę tak, jak z Overwatchem dwa.
Nie. Cio.
O stary, nie no nie, nie. O kur...
You don't I'm coming.
No! Man, I'm
Where?
Piętro. Co to jest? Co jest, kurwa?
Bez. O, las.
Gala. Gala jest na głęboko. O kurwa.
A!
Pięć.
A, nie trafiłem! A!
Masa.
Ale zajebałem, kurwa! A! Ja pierdolę, nawet w krzesło nie potrafię trafić. A! O!
Nie wiem, ten dalej drze japę, ten mój sąsiad zjebany od trzech dni, kurwa, najebany. Taki spierdolony typ jest, że szok. Zamknij pizdę! Kurwa, ej, ja mam dość, ty puszcza muzykę, stary, cały czas, no. Ej, dzwonię zaraz po psy, kurwa. Pierdolą mu się na chatę zaraz. Kurwa, już tak... Ja już mam takie wkurwienie, no po prostu jestem tak wkurwiony już, mam... Łeb mi pęka, kurwa, no.
No, o! O kurwa!
Kurwa, co
Jeju! Co to było?
To, to dzień
Matko Boska!
Zaskoczył już.
Zaskoczył, B jest.
O, jeden H P jeszcze! Ja pierdzielę, co to było?
Leży pod oknem.
Trafiłem dwóch jeszcze.
Paląca jeszcze. I dżungla.
Paląca i dżungla.
Jeden obity. O!
Brawo,
Super, Tomek.
Ostatni.
Snajper.
Pięknie. No, super. No.
Sześć.
Fatalnie, chociaż poczekajmy, bo jeszcze nie wszystko stracone, jeszcze Olek może być bohaterem. Nie mają defuza zawodnicy antyterrorystów, więc to jest szansa dla naszego zawodnika Hades z jedną eliminacją. Od rampy już nikt więcej nie przejdzie, cała pozostała trójka od strony wentów, od krótkich i długich drzwi. Jeden frag dla Hadesa. Hades po raz kolejny! Co tu się dzieje, Hades? Jeden na czterech! O rany! Olek!
Tak, tak. Jak najbardziej. Jakiego kleju używa? Ej! O! Eee! No! W końcu coś, kurwa. O też tak bojowych. Ale zawsze coś, kurwa, tak? No.